Siemanko widzowie, zapraszam na wlot na chatę do szachty. Siadajcie.
Te co ty kurwa w fotelu nie masz?
Siadaj, nie pierdol.
Dobra, jedziemy.
Siadaj.
Dobra, damy radę. Kierowniku! Lecimy!
Słuchajcie, tak się jeździ, tak żyją freak fighterzy. Nie ma to tamto.
Fura w leasingu?
W leasingu, w leasingu.
<laughs> Dobrze, wygodnie.
Jak tam z tyłu wygodnie?
Dobrze, specjalnie deski mu położyłem, żeby <laughs> było mu wygodnie.
Wygodnie. To płyty. O!
Oho, skręt, chujowy skręt.
O panie, tu problemy widzę.
<laughs> No, chujowy skręt, ale damy radę, spokojnie. Zaraz wam pokażę, jak mieszkam.
Ale patelnia jest.
Włącz klimę.
Włącz klimę, no. <laughs> Jest!
<laughs> A ja co ty myślałeś? Patrz, i to działająca. O, jesteśmy, kurwa.
Dobra, jesteśmy. O, zobacz jak ładnie, ty.
Trochę zarosło, bo nie miałem czasu z ten, skosić trawy.
Zobacz jaki dach. Plandeka na dachu, ty.
O kurwa, nie mam tego.
Nowoczesne rozwiązania. Kluczy nie masz?
Nie mam kurwa kluczy.
No nie pier...
No. <laughs> Nie mam kluczy, kurwa.
Co ty gadasz?
No, czekaj, kurwa.
No nie gadaj.
No nie wiem jak ten.
Serio nie wziąłeś?
No.
Dach nowoczesny, rozwiązanie nowoczesne, plandeka na dachu, okna idą, co?
Dach, no bo...
Pewnie. Zamówione.
Okna idą, okna już są zamówione.
Drzwi też?
Czekam, bo trochę przedłużyli, dwa miesiące, nie?
To czekaj, to sobie to zwizualizujmy.
Drzwi też. Tak, w tą stronę tutaj jest. <laughs> Wchodzimy, zapraszam. Tak.
Tu jest miejsce na odpoczynek, salon.
<laughs> Tutaj, tutaj jest odpoczynek, to jest chill. Przed walkami sobie zawsze tutaj chilluję, na spokojnie, zobacz, Hubert.
Tu sobie, ale chill.
Patrz, pokaż jak fajnie tam. A gdzie mamy te piwka? Zerówki.
No, tam są. No co?
No właśnie, trzeba, zaraz trzeba przynieść tutaj.
Tutaj stół.
Tu jest tu, tutaj posiłeczki.
<laughs> Ale nie, zobaczcie, to jest, to jest stół nowoczesny.
Tutaj posiłeczki, ale zapraszam was na...
To może, ale czekaj, to może być stół, a może też to być
<laughs> A co ty odjebałeś, kur... Pustaka rozwaliłeś.
siedzenie.
Pustaka rozwaliłeś, ty.
Dobra, to się, to się doklei, człowieku. No jest git, dobra, idziemy.
O, trzyma się. Dobra, zapraszam was na górę. Tam jest salon. O kurwa.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, wszystko idzie w dobrym kierunku.
Pajki poddasze.
Już dach jest <laughs> powoli zrobiony.
No.
Już zobacz. Ale najważniejsze, słuchajcie, najważniejsze, że nie przecieka, że jest, jest, jest ciepło, nie przecieka, sucho jest.
Solidny, co? Sucho jest, sucho. A łóżko gdzie?
Yy, łóżko będzie tutaj w rogu, wiesz?
Patrz, tutaj łazienka, wiadro jest.
Tu jest łazienka, tak.
<laughs>
Tam akurat przecieka, to musi być wiadro. A słuchajcie, a tak na poważnie to budujemy się pomału.
Ale zobaczcie, ale ja bym docenił to, bo my tu przyjechaliśmy serio, nie byliśmy tu wcześniej, nie?
<laughs> Pomału.
I nie widzę ani jednej puszki.
Puszki czego?
Czyli napojów wyskokowych, że tak powiem.
Piwa? <laughs> No, nie znajdziesz.
No.
Jedynie puszkę od Red Bulla możesz znaleźć, nie?
Czyli ten, czyli, czyli, czyli ekipa taka solidna, nie?
Mm. Tak, ekipa solidna, ekipa nie pije.
Ale bo jeszcze nie ma rusztowania. A słuchajcie, poszklanie i narusztowanie, dobra.
Tak.
Idziemy na dół.
Lecimy na dół. Ciepło jest.
Często tu przyjeżdżasz?
Coraz rzadziej, w ogóle czasu nie mam, wiesz?
Tak?
Dlatego tak jest, jak jest. No.
O, ale tu jest elegancko, cichutko.
Tak, no ogólnie to jest fajnie, nie? Jeśli chodzi o, o krajobraz i to wszystko, to jest naprawdę fajnie. No ale to jeszcze chwila, nie? Teraz nie mam czasu, nie? Cały czas walki, cały czas coś. Więc nie mam czasu nawet się za to wziąć, dach zrobiłem. <laughs> Że nie przymakało.
Ty, no ale dobrze jest ten przecież. Ale y, jak jest jakiś większy wiatr, to tam ci nie zrywa tego?
Nie, to już wszystko przymocowane.
Solidna konstrukcja, człowieku.
Solidna konstrukcja.
Jak coś, widzowie, to jest tylko lemoniadka.
Tak, zero procent.
Także żeby tutaj nie było żadnych pomówień.
zero procent, bo ja prowadzę, tutaj Hubert też, też prowadzi.
Ja też ten z Warszawy dzisiaj do Torunia przyjechałem, więc...
No, a chciał wziąć procenty, mówię, Hubert, prowadzisz. Ale dobre piwko, nie? Piwko w ogóle fajnie nawadnia.
Dobra, słuchajcie, beka beką, ale teraz lecimy do prawdziwej posiadłości Bartosza Szachty.
Wynajętej.
<laughs>
Ale gorąco, ty.
Tu jest strasznie. Ja pierdolę patelnię. No poczekaj, no poczekaj, no zaraz, kurwa, daj zacząć.
Chodź się zamówić. Czekaj, zamknę drzwi.
Tak.
Czekaj, kurwa, bardziej tutaj to.
Nie no, pokażmy, jaki jesteś naprawdę.
No zobacz, jaki robię, zobacz.
<laughs> Nic tu nie ma.
No.
Co tu pokazać?
Nic tu nie ma, no właśnie tu nic nie ma, kurwa.
Dobra.
A co tu ma być?
Dobra, widzowie, witamy was. Jesteśmy w mieszkaniu Szachci.
Nie ma tu dosłownie nic, bo niedawno się wprowadziłem, więc a chcieli, nalegali z tydzień temu.
No. Kiedy? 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 To zobaczymy, jak szachta mieszka przez, mieszka przez ostatnie siedem dni.
Max, max tydzień.
A to wy tak macie chyba w Toruniu, że wynajmujecie mieszkanie i pokazujecie potem, co?
Tak.
W programach.
<laughs>
Tak jak typowy Polak, masz śmietnik pod tym? Pod zlewem?
Na razie jest reklamóweczka.
<laughs> A ja!
Słuchaj. <laughs>
Zobacz! Reklamówka na śmieć.
Na, na razie jest reklamóweczka.
Jedna guma.
<laughs> Guma to jest Huberta, na razie jest reklamóweczka, zaraz będzie ładny śmietniczek, więc nie czepiaj się, nie czepiaj się.
No. No. Nie, no się nie czepiam. Tutaj co?
Tylko nie otwieraj mi szafek, bo ci zakupki zrobione.
Zakupki. No to pokażmy ten. Co sobie kupiłeś? Dawaj.
Słuchaj, danie oczywiście.
Pokaż. Lubisz?
No jasne, kurwa, ketchup musi być. Od razu go do lodówki schowamy.
Pikant. No to serki też raczej, nie?
Tak. O, dziki, patrzcie, kurwa. Ile dzików, uwielbiam dziki.
No.
Pa, owocki, nektarynki, jabłuszka i oczywiście Pepsi.
Bananki.
Pepsi musi być, bo pijemy Pepsi.
Lub. Tak?
Tak, mamy tutaj tort yy, specjalnie dla Crazy'ego, kupiony przeze mnie.
Ta, na pewno, przez niego.
Co, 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 kurwa, co?
Lubaszkę masz tutaj, jak tu nie ma lubaszki.
No.
Yy, wkładam, żeby było na kolejny śmietnik, nie?
Wkładaj, wkładaj.
Przyda się, przyda się.
<laughs>
<laughs>
Oj, ty, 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 ty.
Dziś się nie zmarnuje. A co tutaj masz, tam pucharki?
Tak, nie wszystkie puchary, tu mam tylko cztery puchary z ostatniego fejmu. Wygrana y, z Józefem, wygrana z Alanem, wygrana z Soroko i to jest zajebisty, zajebisty ten, zajebisty, za, tak, jak walczyłem na dwadzieścia cztery, nie, dobrze wydrukowane, dlaczego?
No. O, a to co to jest? To taki wam dawali na... na... A to jest źle wydrukowane. A bo to z tej strony, bo to źle stało, no.
A, z tej strony, tak, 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 z tej strony, no.
Ej, zajebisty.
No, fajne, nie? W turnieju z Oskarem, co walczy, co został, no.
Ej, ale ten jest sztos. Właśnie takie inne puchary są, są te fajniejsze.
Mhm.
A masz to F czy nie?
Zajebiste.
Nie masz tego F, nie?
Nie, bo ja nie walczyłem, bo to F to było na dwadzieścia trzy chyba, nie?
No. I co, siedzisz sobie tu, tak siądziesz?
No. Tak. Nie, no muszę się urządzić, wiesz, tu jakąś playkę sobie przywieźć, wiesz, na razie, na razie.
Masz PlayStation? Co grasz?
Tak, mam, no. Yy, Fortnite'a grałem, to muszę internet tu zamontować, muszę ten, wykupić internet tutaj, yy, telewizję.
To tu ogólnie nie ma nic.
No tu ogólnie nie ma nic, tak to wygląda.
Skarpeta dobra, brudna, ale bo tu też najczyściej nie jest.
No twoja, nie, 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 to jest bardzo, to jest kurwa bardzo czyściutko.
<laughs> Naj, najczyściej nie jest.
Mówię do nich, chcecie klapki? Nie, nie chcemy.
Patrzcie, patrzcie, jak jest czysto. <laughs>
Przestań, to ty przyniosłeś, kurwa, to ty.
Jak ja w butach, w butach byłem.
<laughs> Cię zaraz, kurwa.
Ech, byśmy wam nagrali taras, ale Bartek się boi, że snajperzy będą strzelać do niego, jak wyjdzie.
To mają takie fajne tam daszki, więc...
No. Ale nie, ale osiedle jest zajebiste. Fajne, nie?
Tak, no spoko, no.
No. W ogóle słuchajcie, to jest puchar I F M i to jest ciekawostka dla was.
Właśnie, ciekawostka, ty powiesz czy ja powiem?
Powiedz ty, bo nie wiem, czy to jest moja ciekawostka.
Tak, słuchajcie, to jest, to jest puchar z I F M-u, gdzie walczyłem na gali Michała Materli, nie?
Dokładnie, chciałem to powiedzieć, no.
Dok- dokładnie, na gali Michała Materli i teraz los chciał, że walczę z nim na jednej karcie, więc to jest naprawdę mega, mega ciekawostka, nie?
Tak, i tam ogólnie yy, to pewnie Meru teraz wstawi przebitkę z tego przerwania, bo ty tam byłeś niezadowolony z tego przerwania, no nie?
Tak, tak. No byłem niezadowolony.
Whoa! Stop! Stop. Neutralny. Okay. Trzy, siedem, osiem. That was a count. And it's over. Three counts at three ten counts in one round. Three ten counts in the first round. It's boxing. You cannot get knocked down times in a round.
Słuchajcie, też, też o tym nie gadałem, ale ten sędzia był jego trenerem. To jest w ogóle dziwne, to jest jego, to jest w ogóle, to jest w ogóle dziwne.
Co ty gadasz? Tak?
Oni trenowali razem i sędzia mnie, mnie liczył za kurwa, za, za schylanie się, nie? Chłop nie miał siły, już ledwo kurwa żył, gdzie tam wystarczyło tak naprawdę parę sekund i by było po nim, nie?
Hmm.
Więc tutaj byłem naprawdę bardzo wkurwiony, bo mogłem to wygrać.
Słuchajcie, tutaj się znajduje to miejsce, dzięki któremu Bartek wygrał już dwa Fame Szefy.
Ostatnie, nie, no te miejsce nie, ostatnie trzy dni tutaj trenowałem.
To chodzi o kuchnię.
Ale się tutaj kurwa przeprowadziłem tydzień temu, do chuja, to jak ja mogłem tu trenować?
No ale chodzi mi ogólnie o kuchnię. O kuchnię mi chodzi, że tu, że...
No tak, ale nie, nie tutaj, w kuchni, ogólnie tak, no dobra, no.
No dobra, no nie na tym blacie, no dobra, no. Tak. Często trenujesz na blatach, czy nie?
<laughs> Często, no, często.
Tak?
<laughs>
<laughs> Idziemy zobaczyć sypialnię. Co ty bez poduszki śpisz? I pod kocem?
No tak, ja zawsze pod kocem, ja z otwartym oknem i pod kocem śpię.
Bez poduszki?
No tak.
No nie, no masz poduszkę.
No oczywiście, że nie ma poduszki.
Dawaj, pod... bez poduszki śpisz?
No tak. No bez poduszki śpię.
Pokaż jak. No jak, pokaż.
No tak, normalnie. No co mam ci pogadać?
Że kładziesz głowę.
No tak, kładę, no kładę bez poduszki śpię.
No jak leżysz? No bo jak się kładziesz, no to zawsze leżysz tak.
No tak.
O, że tutaj głowa na poduszce i sobie leżysz, nie?
No, no nie, ja śpię bez poduszki. Ja śpię na plecach i ja śpię na, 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 ten, na brzuchu i bez poduszki.
No zademonstruj.
No nic nie będę się demonstrował, kurwa, no.
No pokaż jak śpisz!
Normalna sprawa, normalna sprawa.
Ej! Powiedzcie widzowie, czy ktoś z was śpi bez poduszki.
No ja śpię bez poduszki.
I nawet prześcieradła nie masz.
A po co mi prześcieradło?
No a jak? Przecież, a jak, a jak, stary!
Co ty się, co ty się kurwa czepiasz? Dobra, i wychodź, <laughs> wychodź już mi stąd.
<laughs> Boże, co tu się dzieje?
Wychodź już mi stąd.
Dobra, łazienka.
Ale czemu nie zobacz, ty poszedł się wysikać i nawet kurwa nie zamknął, to jak ty się zachowujesz?
A to nie ja byłem ostatni, bo ktoś był jeszcze po mnie, Meru.
A kto był? <laughs> No to widzisz, no, już musicie wiesz.
Wa- ten wanienka spoko. Ja właśnie jak robiłem mieszkanie, no to żałuję, że
No, tak to wygląda, no co, co, mieszkanie, słuchajcie, mieszkanie jak mieszkanie, skromne mieszkanie, yy, śpimy bez poduszek, skromne mieszkanie i tyle, co, co tu więcej?
śpimy bez poduszek.
Co tu więcej?
No.
Mi więcej jest niepotrzebne, jak będzie mi więcej potrzebne, to sobie będę miał. Co byś więcej chciał w mieszkaniu, powiedz?
Podu- poduszkę na pewno.
Telewizor jest, telewizor jest, w sensie tam jest prześcieradło, tam jest materac, tam jest prześcieradło, to co jest, to jest prześcieradło.
Prześcieradło. Co?
No jak co, kurwa, no to ci pokażę, no chodź.
Co on pierdoli?
Co on p***oli? Patrz.
Przecież to nie jest prześcieradło.
Tak, to zobacz. Widzisz?
No ale ty to pierzesz czy nie?
No oczywiście, a co ty myślisz?
No to ja zawsze daję na to, nie, ja zawsze daję na to prześcieradło, ale to tak robi chyba każdy człowiek.
To jest do prania. Ale że to ty. Ale to, że to ty dajesz. No nie, ja tak nie robię.
Ty ściągasz, ściągasz to, to jest pokrowiec na matera i ty to ściągasz i to, i to myjesz?
No i co, ale ja to, ja to, no i... No tak, no tak. Ja dopiero to kurwa jestem tydzień, no kurwa. <laughs> Więc...
Ty, co on robi? Przecież normalnie, no, normalnie się daje tak. Ej, nie, mo- nie mogę, nie mogę wytrzymać.
Ale co, ale co wy... Ale co wy macie problem?
Daje się tak. Dajesz prześcieradło, w nocy się pocisz, pierzesz prześcieradło i tyle.
Ale ja się w nocy nie pocę, ja się w ogóle nie pocę. Co wy kurwa przesadzicie, ty?
O kurde. Bez poduszki, ty.
Ludzie, weźcie, we, weźcie go kurwa, że on śpi prześcieradłem, to ja muszę spać?
Ej, bo my potem, bo my potem jedziemy do tego, do Crazy'ego i jak Crazy też nie będzie miał poduszek, to oni po prostu jak w Toruniu śpią. <laughs> Bez poduszek, nie?
No tak, no tak, no tak.
O kurwa.
Nie, ja mam tego małego Jaśka schowanego. Takiego malutkiego Jaśka.
Taki, taki malutki widziałem, no wiedziałem, że schowałeś.
Taki malutki Jasiek schowany, tak. Kurwa, wszyscy muszą się czepiać, ja pier...
Wiedziałem. O, nie, ale ogólnie zajebiste mieszkanko. Takie wiesz, takie przytulne.
Nie no, zwykłe, najzwykłe jest przytulne mieszkanie, wiesz, mi więcej jest niepotrzebne, po co mi jest więcej potrzebne?
Przytulne takie, no. Jakiś obraz tu dasz czy coś.
No tak, wszystko, wszystko, wszystko z czasem, wiadomo.
Albo w sumie te, nie inwestuj w to mieszkanie, no bo wiesz, no bo jak sobie planujesz coś kupić, no to bez sensu, no nie?
No tak, ale no jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
No to dwie walki, zaraz jest gala i jeszcze potem będzie jeszcze jedna w tym roku.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę muszę poczekać, nie?
Słuchajcie, to miał być króciutki materiał pokazujący wam, jak mieszka szachta. Szachta osoba, którą się pokłóciła nie jedna kobieta, ale również też, jak widzimy, nie jeden mężczyzna. <laughs> Nowoczesne czasy, co?
Nie wiem. Dokładnie.
Eee, także co, szachta, kończymy, podziękujemy widzom.
Tak, kończymy. Było miło, sympatycznie, krótki materiał. Co tu więcej? Zaproszę Was za może dwa, trzy miesiące już do bardziej urządzonego mieszkania.
Trzymajcie się, widzowie. Krótki materiał, takie krótkie twoje walki, szachta.
Yy, nie do końca, nie? Nie do końca.
<laughs> Ty, co ty sugerujesz?
<laughs> Joseph walczy. Słuchaj, Joseph walczy rundy, więc wiesz.